Za wami mecz e, taki nietypowy, bo z kadrą akademicką. E, wygrywacie go. Wiadomo, że wynik nie był e, może najważniejszy w tym spotkaniu, ale chyba mimo wszystko to jest dobry prognostyk przed Mistrzostwami Świata.
Tak, to jest dobry prognostyk, zagraliśmy dobre spotkanie, e, fajnie, że zdobyliśmy gdzieś tam pięć bramek. Szkoda, może gdzieś tam dwóch straconych pod koniec tego spotkania, ale jeszcze mamy jutro mecz, żeby też dobrze się przygotować przed mistrzostwami.
Myślę, że te dwa mecze to jest taki, takie wartościowe sparingi dla was?
My jako zawodnicy, myślę, nie skupiamy się na tym, kto tam za bardzo jest naszym przeciwnikiem. My po prostu robimy swoją robotę i na tym się skupiamy.
Wygraliście ten mecz, choć graliście z zawodnikami mimo wszystko starszymi o kilka lat od was, więc w czym myślisz, że byliście lepsi, a w czym być może jest taki element, w czym rywal był lepszy?
Myślę, że dobrze graliśmy jako zespół. Trenujemy ze sobą już dwa tygodnie. Nie ma tutaj czwartej piątki naszej, nawet dwóch piątek chyba bodajże napastników, więc tutaj będą też jakieś rotacje na pewno na mistrzostwa. Ale myślę, że dobrze graliśmy jako cała drużyna, graliśmy ze sobą z tyłu i z przodu i to gdzieś na pewno nam wychodziło.
A co według ciebie wymaga poprawy na te ostatnie dni przed mistrzostwami?
No, rozmawialiśmy przed chwilą z trenerami właśnie o osłabieniu, o P K U właśnie, żeby tam jedno, o jednym schemacie, więc myślę, że o tym na pewno będziemy e, jeszcze rozmawiać i analizować.
Jaki będzie wasz cel na ten turniej?
No myślę, że zdobycie jakiegoś medalu to będzie naszym celem i myślę, że tutaj każdy może powiedzieć o spadku, ale myślę, że nie będziemy myśleć o spadku, tylko o jak najwyższym celu, czyli o walce o medale.
No to trochę tak nawiązując do twojej odpowiedzi, myślisz, że ta kadra w tym roku jest silniejsza od choćby tej z zeszłego roku?
Nie, nie skupiamy się tak na tym, bo tutaj są dwie, dwie różne drużyny, różne, różnych zawodników. Wcześniej mieliśmy zawodników z zagranicy rok temu z zero czwartego rocznika, teraz mamy teoretycznie prawie wszystkich z Polski, więc naszą taką, myślę, dowodzącą line'ą to będzie ta pierwsza z Katowic, która ma tam, będzie musiała robić różnicę, żeby to pociągnąć w ataku i będą chłopcy też, którzy będą musieli tą zagrać do robotę w obronie.